Okinawa była piekłem. To potwierdzają wszyscy amerykańscy uczestnicy tej wielkiej bitwy. Bitwy, która trwała dwanaście tygodni, na niewielkiej przecież wyspie, walczyły dziesiątki tysięcy żołnierzy. I dziesiątki tysięcy żołnierzy zginęły. Co najmniej czterdzieści tysięcy żołnierzy japońskich, z cywilami ta liczba co najmniej dwukrotnie większa albo trzykrotnie. I kilkanaście tysięcy Amerykanów zginęło. Nie mówimy tutaj o okaleczonych, rannych. Wyspa zmieniła się w gruncie rzeczy w pobojowisko, w jeden wielki krater, rozstrzeliwywana z dział artylerii okrętowej najcięższych kalibrów, równana bombardowaniami dywanowymi. Japończycy wykazali tutaj całkowity fanatyzm. Gdy Amerykanie zbliżali się do ich stanowisk, nie było już szans obrony ogniowej. Japończycy rzucali się do sławnych ataków banzai z szablami w rękach.